dziewięćdziesiąt pięć lat temu z tego miejsca popłynął prąd, a dzisiaj zaczyna się nowa historia i nowe wspaniałe miejsce dla mieszkańców Wołomina.
Budynek zdewastowany, ale dzisiaj jesteśmy tu wszyscy, bo wprowadzamy wykonawcę na budowę. To jest chwila dla mnie bardzo ważna, bardzo szczęśliwa, bo mogę powiedzieć jednym zdaniem. Warto mieć cele i warto spełniać marzenia.
dziewięćdziesiąt pięć lat temu płynął stąd prąd w postaci światła. Dzisiaj, a dokładnie za rok, będzie płynął prąd w postaci energii, masy ludzi, wołominiaków.
Fantastyczne to, to miejsce, tu jest historia Wołomina. I my te, ten czas, czas budowy, rozbudowy wykorzystamy maksymalnie.
Uwielbiamy takie miejsca, cieszymy się, że już w przyszłym roku takie miejsce będzie również w Wołominie, gdzie mieszkańcy będą mogli kreatywnie i z radością tworzyć kulturę naszego miasta.
Dzisiaj już zapraszam Państwa na odbiór inwestycji. Zobaczycie, ile można zmienić w Wołominie.
Z miejsca, z którego już niedługo powstanie nowe Centrum Aktywności w Wołominie, dla telewizji Wołomin Dominika Jagiełło.